Nazywam się Justyna Żylińska i mam przyjemność być rektorem Uczelni Techniczno-Handlowej imienia Heleny Chodkowskiej. Od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Uczelnia Techniczno-Handlowa realizuje projekt Bezpiecznie zwiedzić z Uczelnią Techniczno-Handlową. Projekt przygotowaliśmy z myślą o uczniach szkół ponadpodstawowych. W ramach projektu wykładowcy uczelni przedstawiają wiedzę z zakresu szeroko rozumianego bezpieczeństwa, pedagogiki, logistyki i techniki. To ważne zagadnienia, dynamicznie rozwijające się zmiany społeczne, chaos informacyjny, zagrożenia związane z bezpieczeństwem państwa i obywateli, problemy psychologiczno-pedagogiczne, które są efektem pandemii COVID dziewiętnaście oraz trudny wybór ścieżki zawodowej sprawiają, że aktualna i przystępna wiedza w tym zakresie jest niezmiernie istotna. Naszej uczelni na realizację pomysłu wykładów popularno-naukowych udało się pozyskać dotację ze środków Ministerstwa Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki. Uczelnia współpracuje z zespołem wybitnych specjalistów, ekspertów, pracowników naukowych, którzy spotykają się z uczniami w ich szkołach, aby przeprowadzić z nimi wykłady z wybranego tematu. Film, który za chwilę Państwo obejrzą, to zapowiedź, wprowadzenie do wykładów, z którymi odwiedzamy szkoły na terenie Warszawy i całego Mazowsza. Raz do roku zapraszamy też wszystkich zainteresowanych do siedziby Uczelni Techniczno-Handlowej w Warszawie przy ulicy Jutrzenki sto trzydzieści pięć oraz w Płońsku przy ulicy Sienkiewicza osiem na Festiwale Nauki.
Szanowni Państwo, nazywam się doktor inżynier Piotr Wróblewski. Na Uczelni Techniczno-Handlowej prowadzę głównie zajęcia z mechatroniki pojazdów samochodowych i z mechatroniki i chip tuningu. Na dzisiejszym wykładzie przedstawię Państwu krótki wstęp dotyczący mechatroniki samochodowej i, i zagadnień, które są poruszane na tym przedmiocie. Zostaną Państwo zapoznani z różnymi metodami diagnostycznymi związanymi z elektroniką pojazdów samochodowych, głównie z silnikami. Przedstawimy Państwu różnice w dokładności poszczególnych systemów pomiarowych oraz zależności, z jakimi należy liczyć się podczas stawiania trafnej diagnozy. Obecnie rozwój systemów mechatronicznych pojazdów samochodowych, rozwój magistrali danych, rozwój sterowników, rozwój systemów oczujnikowania silników spalinowych oraz oczujnikowania innych układów systemów pojazdów samochodowych, jak i układów wykonawczych narzucają pewne formy diagnostyki, które nie do końca zawsze w poszczególnych etapach są wiarygodne.
W związku z tym należy skupić się przede wszystkim na podczas diagnozowania pojazdów samochodowych, diagnozowania poszczególnych układów czy diagnozowania najważniejszego układu, jakim jest silnik, na zasadzie działania poszczególnych podzespołów elektronicznych i, po, i podzespołów sterujących oraz nastawczych w silniku. Istnieje bowiem szereg różnych usterek, które po-, są generowane przez wzajemnie współistniejące nieprawidłowości w pracy poszczególnych podzespołów mechanicznych, które potrafią wygenerować zafałszowany kod usterki pobierany, odczytywany poprzez system samodiagnozy. W związku z tym system samodiagnozy, który jest nieodzownym elementem każdego układu sterującego, który odczytujemy za, odczytujemy za pośrednictwem niego poszczególne kody usterki, czy odczytujemy wartości parametrów rzeczywistych, ma pewne ograniczenia w stosunku do dokładności pomiarów. Dzisiaj większość diagnostów pojazdów samochodowych zajmujących się zagadnieniami mechatroniki samochodowej opiera swoją diagnozę głównie na odczytach kodów usterek. Nie zawsze jednak odczyt kodów usterek pozwala na trafne postawienie diagnozy. Istnieje bowiem wiele przykładów w funkcjonowaniu silnika, które poprzez zarejestrowanie odpowiedniego kodu usterki nie zawsze wskazują na popra-, na właściwą usterkę, są bowiem one generowane za pośrednictwem innych uszkodzeń mechanicznych. Na stole Państwo widzą szereg różnych czujników pomiarowych, sterowniki, układy sterowania przepustnicą, układy sterowania E G R, zawory regulacyjne ciśnienia, czujniki temperatury, czujniki halotronowe i szereg różnych podzespołów, sondy lambda. Także elementy te stanowią integralną całość współpracującą ze sobą podczas przede wszystkim sterowania układem, y, zasilania silnika. Jeśli chodzi o układ sterowania silnika i układ zasilania silnikiem, błędy, które najczęściej popełniają diagności, e, samochodowi, są wynikiem bezpośredniego odczytu kodów usterek lub błędnej interpretacji wartości rzeczywistych. Obecnie tak naprawdę, jeśli chodzi o samą diagnostykę silników spalinowych czy innych układów samochodów, możemy liczyć się mm, z trzema tak podstawowymi systemami diagnozowania, trzema metodami. Są to głównie pomiary za pośrednictwem mierników uniwersalnych, głównie pomiary napięcia, napięć zasilania, ciągłości przewodów, pomiar natężenia prądu lub rezystancji.
poszczególnych elementów. Następnie mamy diagnostykę za pośrednictwem standardowych komputerów diagnostycznych poprzez łącze O B D, czyli odczyt kodów usterek, o których wcześniej wspominałem, i odczyt parametrów rzeczywistych podczas pracy poszczególnych układów, na przykład silnika spalinowego. Najbardziej dokładnym według mnie urządzeniem diagnozującym jest oscyloskop, który Państwu przedstawimy poszczególne parametry, jak sposób można błędnie postawić diagnozę. Przykładowym klasycznym błędem na przykład jest odczyt charakterystyki sondy lambda. Jeżeli mamy błędny odczyt kodów usterek z sondy lambda, diagności w większości przypadków wymieniają ten podzespół. Kody błędów wynikające z nieprawidłowości działania tego układu mogą wynikać, wynikać z podstawowej nieszczelności układu wylotowego silnika, z nieprawidłowego procesu spalania. Także szereg różnych podzespołów współpracuje ze sobą i nieprawidłowość działania jednego generuje błędy następnego. Dlatego kluczowym parametrem jest wstępna diagnoza za pomocą diagnoskopu. Następnie przystępujemy do weryfikacji, w którym miejscu poszukujemy przyczyny usterki. Na przykład jest to e, przepustnica silnika czy przepływomierz. Kolejno staramy się odczytać e, parametry za pomocą miernika, czy mamy zasilanie tego czujnika, czy jest połączenie masowe, jaki jest generowany sygnał. Oczywiście za pomocą miernika uniwersalnego mamy wartość stałą, ewentualnie zmieniającą się, ale i tak odczytujemy to jako wartość stałą. W przypadku pomiarów oscyloskopowych mamy bardzo dokładną możliwość pomiaru charakterystyki sygnału wyjściowego poszczególnych elementów. Jest to bardzo istotne w przypadku pomiarów czujników potencjometrycznych, które znajdują się w zaworach E G R sterowanych elektronicznie, w przepustnicach sterowanych elektronicznie, w przypadku pedału przyspieszania, w przypadku charakterystyk sondy lambda, w przypadku charakterystyk wtryskiwaczy paliwa i szereg innych podzespołów. Na przykład czujniki prędkości obrotowej silnika, wału korbowego, wałka rozrządu. Odczytywujemy z diagnoskopu w wyniku parametrów rzeczywistych tak naprawdę konkretną wartość, czyli prędkość obrotową danego wałka. W przypadku pomiarów oscyloskopowych mamy możliwość interpretacji przebiegu sygnału, czyli przebiegu sygnału z czujnika halotronowego, indukcyjnego i oceny poprawności działania tego elementu poprzez porównanie tej charakterystyki sygnałowej, czy nie ma ona zakłóceń, czy nie ma ona odpowiednich zakrzywień napięciowych. Na tej podstawie możemy ocenić, czy na przykład nieprawidłowość działania tego elementu jest wynikiem uszkodzenia mechanicznego, na przykład koła impulsowego i innych podzespołów. Dlatego w przypadku diagnostyki silników pojazdów samochodowych kluczowa jest znajomość zasady działania poszczególnych elementów, rodzajów, przede wszystkim zasady działania układów zasilania poszczególnych silników i jak poszczególne parametry wykonawcze, mechaniczne, hydrauliczne i inne wpływają na poszczególne przebiegi sygnałów wyjściowych tych elementów. Także zapraszam Państwa serdecznie na pokaz dotyczący poszczególnych systemów diagnostycznych.